Witam, witam serdecznie moi drodzy. Dotrwaliśmy do piąteczku. Yy, dzisiaj nie jest piątek trzynastego, nie, nie, o prawie że ostatniego. No i już styczeń zleciał. Jeszcze luty, marzec, kwiecień. Koniec mojej terapii, a potem wyjazd do Ostrołęki. Yy, stylówki. Stylówka dzisiaj jedna. Dalej nie uporządkowałam szafy. Wczoraj byłam na pokazie <clears throat> Thermomixa. Objadłam się jak mała świnka, jak to mówią. <laughs> Zrobi, zrobiła pani sorbet, zrobiła lody, zrobiła knedle z, z gulaszem i z surówką, masełko, chlebek, to takie podstawy. No powiem Wam, że kupiłabym sobie tego Thermomixa, ale no cena mnie odstrasza, mimo tego, że są raty. To ja bym już wolała sobie kupić moje misy tybetańskie, bo i tak nie mam dla kogo gotować. Więc <clears throat> no nie wiem, no, na razie ten taki Thermomix stoi również u Wioli, bo Wiola jest szczęśliwą właścicielką Thermomixa, to zawsze mogę do niej iść i sobie coś zrobić, nie? Jak mi pozwoli. Wiola, pozwolisz mi? Także się, zapewne się, zapewne się dowiem <laughs> dzisiaj, czy, czy, czy będę mogła korzystać z jej pięknego urządzenia, a może przyjdzie czas, że będzie mi na niego stać w przyszłości. Moja stylówka mm, dzisiaj taka nietypowa, ponieważ jak widzicie mam długie kolczyki w takim indiańskim trochę stylu. Indian Ameryki Południowej, nie mylić z Indiami i y, y, społecznością hinduską. Także taki dzisiaj vibe, jak to mówią. Albo źle mówią, albo ja źle mówię. Także te kolczyki zrobiłam sobie z takich elementów do łapacza snów. Kosztowała, taka para kosztuje dwa złote, więc mam kolczyki plus bigle musiałam sobie <clears throat> dorobić, no to góra dwa pięćdziesiąt i mam długie kolczyki w stylu boho. Strój mój jest taki, zaraz zobaczymy, czy da się to pokazać. Wąskie spodnie i kozaczki. Sweter, który uwielbiam, a który obiecałam jednej z Was kiedyś w przyszłości. Będzie mi się ciężko z nim rozstać. <laughs> Więc na razie chodzę ile mogę. I, i tak mniej więcej, kochani, wyglądam. Moja fryzurka zaczęła się kręcić, z czego się bardzo cieszę po podcięciu. Jest ok. No i cóż, kochani, trzeba, trzeba lecieć ten ostatni dzionek tygodnia. Czegoś się dowiedzieć, czegoś się nauczyć, coś przyswoić. Wczoraj było trochę ciężko, ale dałam radę. Więc lecimy dalej, kochani. Życzę Wam miłego dnia, miłego weekendu, bawcie się dobrze. Ja też będę starała się coś wykorzystać te kilka dni, czy dwa dni. Mam ten obraz w wyobraźni, chyba go zacznę. On będzie trochę taką techniką neurografii, ale w tej neurografii wplotę twarze. Kolorystyka szarobura. Zobaczymy, może coś tam kolorowego się trafi. Natomiast raczej będzie trochę przygnębiający. Tak myślę, patrząc na mój nastrój. Ale może jakieś światełko w tunelu się pojawi, że nie będzie aż tak źle. Także pokażę Wam, jak tylko namaluję. A dzisiaj już to wszystko. Może jeszcze rozkminki kuchenne. No i spróbuję Wam zatańczyć, albo i nie. Nie wiem, czy się uda. <laughs> Mam mało czasu. Yy, opowiem później, bo któraś z pań mi mówi, że ciężka praca, że ja sobie ciuszki ubieram. No, pokażę Wam w najbliższym czasie, albo powiem Wam, jak to, jak to jest z tą ciężką pracą. To nie jest tak hop, moi drodzy, że ja ubiorę ciuszki i, i jest wszystko git. To zajmuje trochę czasu mimo wszystko. No ale to o tym później. Nie będę się rozwlekać. Tyle. Pozdrawiam. Wszystkiego dobrego. Miłego dnia.